Żałuję, że się zdecydowałem na ten odcinek. Witam Was w odcinku 24 HHH hardkorowe jedzenie. Dzisiaj zaczynamy od śniadania w lokalu, który właśnie przysłoniło nam to auto. Nazywa się on Lokanta i serwuje jedną z najlepszych, najlepszych paczy w okolicy. Chodźcie, zobaczymy, jak to tam smakuje. Znajdujemy się w jednym z tureckich lokalnych restauracji i jemy właśnie kelepacze z kuzu, czyli zupę, w której pływają kawałki mózgu i kawałki mięsa z głowy jagnięcia. Jest to kuzu pacza, czyli pacza jagnięca. Zobaczmy, jak ona smakuje. Mocno czosnkowa, pikantna, full kolagenowa. Według mnie przepyszna. Idealne śniadanie każdego dnia. Dodaję teraz trochę winegret. Wyciskam sobie trochę cytryny. Ta zupka musi być kwaśna. W Turcji lubią kwaśne jedzenie. Sama struktura zupy jest płynna, nie jest ona gęsta, ale jest ona naprawdę, naprawdę mocno, mocno kolagenowa. Nie jest to może najlepsza pacza, jaką jadłem, bo najlepszą jadłem w Albanii, ale jest ona w dalszym ciągu świetna. Ja mam w ogóle słabość do paczy, więc wybaczcie mi. Mogłaby wam pewnie mniej smakować, ale mi smakuje, smakuje bardzo. Porcja jest spora, mimo że wydaje się mała, może dlatego, że jest bardzo dużo mięsa. Jeśli chodzi o cenę, jest to koszt około 14 zł, w wersji wołowej 20. Zjedzone. Moja szczera ocena tej kelipaczy, to solidne 8 na 10. Thank you so much. Ciao, bye bye. Thank you, sir. Bye. Thanks. Kelepacza zajebista. Moja ocena to takie 8 na 10 w skali tureckiej, bo jak mówiłem, jadłem lepsze kelepacze, ale tutaj w lokancie, zaraz mnie pierdzielnie chłop, tutaj w lokancie jest ona naprawdę, naprawdę świetna. Polecam mały, domowy, rodzinny lokal. Mam kawałek mózgu między zębem.
Minęły raptem 2 godziny, a ja już jestem głodny, więc zabieram was na drugi dziś posiłek, który można uznać za brunch, chociaż brunch to dużo powiedziane, jeśli zobaczycie, na co idziemy. Jest to danie, do którego mam chyba najwięcej wątpliwości, jeżeli chodzi o testowanie go. No ale nic, jesteśmy na wakacjach, trzeba to po prostu przetestować. Zapraszam was do lokalu, który nazywa się Findik Kele Kelepacza. Serwują tutaj głowy.
Ahmet abi. Yılmaz amca, abilerim seni Avrupa'dan takip ediyorlar.
Hayır, ben
Tamam. Ablalar oka verdim mi?
Aha. Aleykümselam abi, hoş geldin. Var abi.
Chciałem powiedzieć, wygląda to świetnie, ale jednak gdzieś tam w gardle ściska. No zobaczymy, zamówiliśmy pół głowy. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Zapraszam was na tę niezwykłą degustację. No i moi drodzy, na talerzu nie wygląda to już tak strasznie. Wygląda wręcz przyjemnie, chociaż niektóre elementy dla mnie tutaj są niezidentyfikowane. To jakieś włoski, jakieś dziwne rzeczy. Mam nadzieję, że nie trafię na zęba, bo widziałem tam zęby. I to jest chyba ostatnia rzecz, na jaką chciałbym trafić, na zęba. Nie wiem, rusza mnie to bardziej niż oko. Po porcji dostaliśmy warzywka, świeżą cebulę, świeżą paprykę, świeżego pomidora i oczywiście pitę. Oraz domówiliśmy sobie 2 czaje. O, şimdi hem attığı için el alışkanlığı falan da var. Nie jest złe, ale ma w sobie coś takiego, że ciężko przechodzi przez gardło. Jeszcze oprócz tego, że wiesz, że to jest głowa, że to są części z głowy, w środku, z twarzy. To masz świadomość, to jeszcze dotyka cię smak tego barana. Ciężkie, ciężkie danie, ciężkie danie. Ale dobrze przyrządzono, szanuję, że dobrze je przyrządzili.
Adamı rahat bırak ya. Adamı rahat bırak ya.
Ja Ale to jest dziwne.
Orada otur. Bir şey isterlerse bak yavrum.
Evet.
Murat abi pardon.
Tamam.
Kawałek oka.
İki tane daha istiyormuş Emre. Servis.
Hardcore. Ale po paru gryzach się przyzwyczaiłem. Myślę, że będzie zjedzona.
Bilmiyorum ki Kastamonu diyorlar. Bakalım şuna, dur bakayım.
Pomidorek.
Ekmek bir mi benim iki mi?
To białe, właśnie gość mi powiedział, to galaretkowate, że to jest mózg. To jest mózg. Spróbujmy zatem, jak smakuje mózg barana.
Kastamonu, sarımsak. Fena değil ya sarımsak.
Rozpłynął mi się na języku, ciężko stwierdzić. Nie był zły, był dziwny.
Servisi verdim ben.
Co jest? Kości. Kości? Co wam powiem, to takiego śniadania i brunchu to jeszcze nigdy nie miałem. Nie no, może gdzieś tam kiedyś miałem, ale nie przypominam sobie. Dobre, pożywne. Czuję się przez to bardziej pierwotnie. Nie żałuję, warto było. Myślę, że warto spróbować, jeżeli nie macie naprawdę takiego wielkiego, wielkiego uprzedzenia do tego typu
Yok, gelmediler daha.
dań. Do tego typu dań. Ciężko ocenić to danie, dlatego że jest to jedno z tak specyficznych dań, że nie jesteś w stanie powiedzieć, czy ono jest dobre, czy nie jest dobre. Możesz powiedzieć, czy ono jest wykonane dobrze. No chyba że jesteś fanatykiem głów, co nie sądzę. Dla mnie 5 na 10. Chłopaki robią to naprawdę dobrze, dlatego z czystym sercem mogę ich polecić. Tymczasem kolejny posiłek już wkrótce. Siema, mamy godzinę 18:40 w Stambule, a ja idę na taki podwieczorek, bo ta jagnięcina, widzicie, przebrany elegancko, bo już troszkę zimno. Trzeci nasz posiłek dzisiaj, jak wiecie. Oczywiście również nie lekki, bo znowu baranina, ale zobaczycie co. Już widzicie, Kan Allen. Kuzu Ciger, lokal, który ma dwie opinie na Google i sprzedaje smażoną wątrobę jagnięcą. Trochę się tego boję, odbija mi się już tą jagnięciną cały dzień, dlatego też późny ten podwieczorek, ominąłem trochę obiad.
Ale naładował tę flakę. Ale tuba, nie? Jest spoko, jest spoko. Jak wątróbka z jagnięciny. Mamy tutaj pietruchę, dużo pietruchy, cebuli. No i fest bez wątroby, no. Tuba jest długa, jak nie powiem co. Jest dobrze doprawione, przede wszystkim jest tutaj sporo, sporo soli, sporo pieprzu. I jak widzieliście, rzucał tutaj 4 przyprawy, rzucał tutaj chili, rzucał tutaj jakiś pieprz, rzucał tutaj sól, więc jest pełny smaku. Na pewno spodziewałem się czegoś gorszego. A jest 7 na 10. 7 na 10, na spokojnie. Smakuje trochę jak kebab turecki. Tylko że z wątroby. Approve, approve, approve. Powiem szczerze, że żałuję, że się zdecydowałem na ten odcinek. Tak mi na brzuchu siedzi to żarcie. Ale no cztery posiłki muszą być jeszcze, na co dzisiaj wyskoczymy na późniejszą kolację. Jezu. Ja pierdzielę, patrzcie, ile tego mam. Wziąłem to do chaty. Wziąłem to do chaty. Nie wiem, jak ja to zjem, nie? Kilogram, kilogramowa tuba. Szok. Moi kochani, mamy 22. Idziemy na kolację, czyli nasz czwarty posiłek dzisiejszego dnia. Zbliżamy się strasznie głodni do naszego wymarzonego miejsca. Jest to gala kokorecz, czyli jelito baranie lub jagnięce nawinięte wokół badyla, zmieszane z tłuszczem i papryką. Smarujesz tym bułeczkę i jest po prostu mua, miodzio. Więc zaraz zobaczymy, jak to smakuje.
Çeyrek.
Cierek.
Yes.
Okay.
Çeyrek alsana.
Buła wygląda mniej więcej tak, jest dużo buły, ona jest chrupiąca, bo jest też podpieczona. Zamówiliśmy połówkę z tego względu, że zjadłem ogromną wątrobę. Widzicie, jak to mniej więcej wygląda. Jest dużo ziół, jest dużo papryki. Zobaczymy, czy bułka nie zdominuje tego smaku. O, ostre, słone, dobre. Czuć barana, no ale po dzisiaj to już chyba żaden baran mnie nie zdziwi. Jest po prostu dobre. Koszt takiej przyjemności to 100 lir, czyli jakieś 9 zł w przybliżeniu. Drogo, drogo jak na podroby, ale dla takiej przyjemności ta struktura tego jelita w połączeniu z tym tłuszczem rozpływa się jak masło. Ja w ogóle nie czuję tutaj konsystencji mięsa, tylko czuję masełko. Przepyszne. Jeśli miałbym ocenić to skalą 1-10, to dałbym temu na spokojnie ósemeczkę. Tym samym kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Raczej nic już dzisiaj nie wciągnę. 4 posiłki git. Myślałem, że dam radę 5, no ale posiłki były dość spore, dość ekstremalne. Myślę, że 4 klasa. Zobaczymy, jak jutro będę się czuł i czy nie obudzi mnie to w nocy. Tymczasem dzięki za to, że byliście w tym odcinku i do zobaczyska w kolejnych.